Test niszczarki H S M X trzynaście został przeprowadzony dwudziestego piątego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Celem testu jest sprawdzenie jakości i wydajności niszczarki H S M X trzynaście. Sprawdzę, czy niszczarka jednorazowo jest w stanie zniszczyć trzynaście kartek formatu A cztery, a następnie spróbuję zniszczyć pięć tysięcy kartek papieru format A cztery. Do testu wykorzystano używaną niszczarkę H S M X trzynaście. Przed rozpoczęciem testu noże tnące zostały wyczyszczone i zakonserwowane specjalnym olejem. Temperatura w hali testowej wynosi dwadzieścia jeden stopni Celsjusza, a średnia wilgotność to około czterdzieści procent. Test rozpoczynamy od sprawdzenia, ile kartek jednorazowo może zniszczyć niszczarka i jaki hałas generuje.
Gratuluję, niszczarka zniszczyła właśnie pięć tysięcy kartek papieru i nie mieliśmy żadnej usterki. Pojemnik na ścinki pomimo wielokrotnego wyjmowania i wsadzania jest w bardzo dobrej kondycji. Papier cały czas niszczony jest na ścinki o wymiarach cztery na trzydzieści siedem milimetrów. Noże tnące cały czas są czyste i nie sprawiają problemów, a silnik pomimo wysokiej temperatury pracuje z pełną mocą. Informacje techniczne o tym modelu niszczarki znajdziecie w internecie. Ja zajmuję się tylko praktycznym, wiarygodnym, niezależnym testem. Dziękuję za obejrzenie testu i mam nadzieję, że pomoże on w wyborze niszczarki.